Cześć wszystkim, z tej strony Kasia, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę inspirowała dla Fiori, czyli wykrojników zaprojektowanych przez Agnieszkę Cebulę. Skorzystam sobie z wykrojnika róża i zrobię razem z Wami taką karteczkę. Myślę, że może być urodzinową karteczką dla kogoś, kto ma na przykład urodziny w Sylwestra. Stąd postanowiłam jeszcze dodatkowo do mojej pracy dołączyć przepiękne akryle, czyli takie elementy, właśnie takie zegary, ponieważ czas do końca roku płynie, zostało nam jeszcze dwa trzy dni. Są to akryle z tekturki P N C. W takim opakowaniu dużym mamy cztery sztuki, ja sobie jedną już użyłam do pracy. To są takie akrylowe, bardzo fajne elementy. Oczywiście w P N C ma, mają jeszcze inne wzory, które można użyć. Zobaczcie, jakie piękne. A w tutorialu zobaczycie, że można je również potraktować woskami. Kwiatuszki też zrobiłam troszeczkę inne, bo materiałowe, z takiego szyfonu. Także myślę, że Wam się spodoba. Taka moja praca bardzo, bardzo romantyczna, bardzo delikatna, bardzo w moich klimatach. Tak właśnie chciałam z Wami zakończyć ten rok. Myślę sobie, że spotkało mnie wiele wspaniałych z Wami chwil na moim kanale. Mogłam Wam kilka nowych rzeczy zupełnie pokazać, które ja sobie wypróbowałam i razem z Wami tworzyłam. Skorzystamy sobie z przepięknej, romantycznej kolekcji od A B Studio Samuel i zrobimy taką karteczkę um, trochę dłuższą niż D L K, bo ona ma na wysokość dwadzieścia cztery centymetry. Um, tutaj ma oczywiście dziesięć, czyli standardowo, ale wysoka jest o cztery centymetry jakby wyższa niż taka standardowa D L K. Zobaczcie, tu jest ten przepiękny akryl, mamy kwiatuszki z wykrojnika róża, z tego właśnie szyfonu. Mam nadzieję, że to widać na filmie. To są one właśnie wykonane z tego szyfonu, są bardzo, bardzo delikatne, praktycznie takie mm, leciutkie, zwiewne, także nadają się elegancko do takich prac romantycznych. Na tym zegarze, jeśli jesteście w stanie to odczytać, a w rzeczywistości widać to bardzo wyraźnie, jest też napis, także nie dodawałam już tutaj napisu. Um, tutaj jest napis po angielsku, że dobre rzeczy wymagają czasu. I ja myślę, że to jest świetne hasło na następny rok. Bardzo serdecznie chciałam Wam podziękować, że przez ten rok byliście ze mną i mogłam Was tutaj gościć na moim kanale. Mam nadzieję, że nadal w przyszłym roku będziecie ze mną, bo czeka nas wiele fajnych inspiracji i moje nowe przygody w nowych design teamach. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Za wszystkie komentarze, miłe słowa bardzo serdecznie dziękuję, za życzenia, za gratulacje. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że tak zostanie i razem sobie jeszcze niejedną fajną rzecz potworzymy. A dzisiaj zaproszę Was na wykonanie ze mną właśnie tej takiej romantycznej karteczki. Ona już tak troszeczkę tchnie wiosną, tak myślę sobie, ale jest w niej wiele takich jeszcze mroźnych elementów, dużo mikrokulek, tak jak ja lubię, żeby się fajnie świeciło i żeby się błyszczało, tak jak na Sylwestra. Także bardzo serdecznie Was zapraszam na mój tutorial. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i udanego Sylwestra.